Lekcja czternasta. Hierarchiczny typ danych HierarchyID. Dzięki tej lekcji zapoznasz się z hierarchicznym typem danych, poznasz elementy struktury hierarchicznej, dowiesz się, jakie są najbardziej powszechne przykłady tego typu danych, nauczysz się o sposobach przechowywania danych hierarchicznych, zapoznasz się z właściwościami tego typu danych, poznasz strategię indeksowania hierarchicznego typu danych oraz poznasz dostępne metody wyciągania danych. Hierarchiczny typ danych. Główną cechą, właściwością danych hierarchicznych są związki między danymi tego typu. Związki te polegają na tym, że jeden element jest nadrzędny lub podrzędny względem drugiego elementu. Relację tego typu przyjęło się ogólnie nazywać relacją rodzic-dziecko. Relację taką najlepiej przedstawia widoczna ilustracja odwrócone drzewo. Elementy struktury hierarchicznej. Rodzic, czyli parent, dziecko, czyli child, węzeł, czyli node, korzeń, czyli root, nieposiadający rodzica oraz liście, czyli leaf, nieposiadające dzieci. Najbardziej powszechne przykłady danych hierarchicznych. Cyfrowy system katalogów i plików, struktura organizacyjna firmy oraz M L M, czyli Multilevel Marketing, zwany marketingiem sieciowym, inaczej wielopoziomowym. Sposoby przechowywania danych hierarchicznych. Dane hierarchiczne można przechowywać na kilka różnych sposobów w tabeli z kolumną zawierającą wskaźnik na rekord nadrzędny. Rekord nadrzędny może być w tożsamej tabeli lub w odrębnej. Zawierającą ścieżkę definiującą pozycję elementów hierarchii oraz w formacie X M L. Właściwości hierarchicznego typu danych. Możliwość przechowywania pozycji węzłów w tak zwanej kanonicznej postaci tekstowej, czyli za pomocą liczb, kropek oraz ukośnika. Jest typem C L R, czyli Common Language Runtime, i udostępnia sporo przydatnych metod. Kod C L R jest omówiony w kursie na poziomie zaawansowanym. Dane przechowywane są w postaci binarnej o zmiennej długości oraz możliwość porównywania danych zarówno w pionie, jak i w poziomie. Strategie indeksowania hierarchicznego typu danych. Rozróżniamy dwie takie strategie i są to według głębokości oraz według szerokości.
Widoczna tabela przedstawia metody wyciągania danych hierarchicznych i są to: getRoot zwraca węzeł root, czyli korzeń, nie przyjmuje żadnych argumentów. GetDescendant N T zwraca węzeł podrzędny, czyli node, wymagane są dwa argumenty. GetAncestor zwraca węzeł nadrzędny, czyli node, i wymagany jest jeden argument. GetLevel zwraca całą strukturę według węzłów nadrzędnych z bezpośrednimi podrzędnymi, nie przyjmuje żadnych argumentów. IsDescendantOf zwraca węzeł podrzędny i wymagany jest jeden argument. GetReorientedValue reorganizuje hierarchię i wymagane są dwa argumenty. Przejdź teraz proszę do części laboratoryjnej tej lekcji, zobaczysz użycie typu danych hierarchii I D w praktyce.